Jak tam, chłopie? Wstałeś już? Witam wszystkich serdecznie na moim kanale. Jak widzieliście, wyciskałem w opaskach, bo powiem Wam, że przez swoją głupotę nabawiłem się kontuzji. Otóż yy, trzy dni temu coś mnie pokusiło, żeby wziąć od razu większą hantel i zrobić wyciskanie francuskie za głowy hantlą, bo zależało mi na czasie. Zrobiłem jedną serię. Yy, zacząłem robić drugą, weszła lewa ręka i po prostu poczułem tutaj, jak coś się naciąga. Po prostu to aż było yy, słychać. Znaczy ja to może bardziej poczułem niż usłyszałem. Yy, chrzęst i zakuło mnie. Także wyciskać mogę, aczkolwiek wszelkie wyciskania tego typu na razie nie wchodzą w grę, bo czuję dyskomfort, idą maści, idzie lód, jest już lepiej niż trzy dni temu, ale coś czuję, że to, że to tak szybko się nie zaleczy. Jak za trzy tygodnie nie będzie nic boleć, to, to będzie sukces. No ale no tak to bywa. No. Także lecę F B W. Yy, Dzisiaj waga pokazała mi sto siedemnaście kilo, czyli ze stu dwudziestu czterech zeszło na sto siedemnaście. Mogę się pochwalić tylko tyle, że, że brałem tabletki na nadciśnienie, bo, bo u mnie w rodzinie każdy ma ciśnienie. I mogę Wam tylko powiedzieć tyle, że mam sto dwadzieścia na osiemdziesiąt i nie muszę brać tabletki na nadciśnienie, nie? To jest, to jest, to jest, to jest, to jest po prostu super. Dobra, jedziemy, jedziemy z seriami. Dzisiaj F B W. O, taka lekka modyfikacja. E, słuchajcie, zapraszam Was na mój sklep internetowy. Założyłem sklep internetowy. Nazywa się Skrzypas Tube Shop. E, nawet ostatnio wrzuciłem, wrzucałem krótkiego shorta. Jest tam kolekcja bluz, kolekcja t-shirtów, ko-, kolekcja tanktopów. Ogólnie tego wzoru nie ma, bo to był pierwszy mój wzór.
Yy, tych wzorów już nie ma. Potem wypuściłem mój drugi wzór, a na, na stronce są zupełnie nowe wzory. Także różne hasła, różne wzory, kolorystyka, rozmiarówka do wyboru, do koloru. Są też kubki, także zapraszam Was. Tam są prawilne hasła, które powinien nosić każdy szanujący się chłop, trenujący na siłce i nie tylko. Także zapraszam na mój sklep Skrzypas Tube Shop. Niedługo, niedługo też będę nagrywał opowieści z bramki. Także trzymajcie rękę na pulsie. Wjechał też ze mną taki film, filmik biograficzny na, ka- na kanale Adama Pietrzaka, Prawdziwe Historie. Także wbijajcie, zobaczcie. Opowiadam tam troszkę o od przedszkola poprzez, poprzez yy, podstawówkę, poprzez młodość, dorastanie, po małżeństwo, aż do TikToka i tak dalej. Skąd ja się wziąłem, co ja robiłem w życiu. Jeżeli jesteście zainteresowani, to wbijajcie, poznacie troszkę więcej o mojej osobie. Yy, także to by było na tyle. I co? Żebyście mi byli! Jedziemy z treningiem. Pozdro. Na triceps, w którym akurat nie odczuwam żadnego dyskomfortu. Yy, dlatego muszę sobie teraz zastąpić ćwiczenia na triceps tak, żeby nie obciążać akurat yy, yy, tego, tego nerwu, tego, tego więzadła czy tam ścięgna. Także pokażę Wam ćwiczenie, przy którym w ogóle nie czuję żadnego dyskomfortu i teraz będę je właśnie wykonywał, dopóki, dopóty nie zaleczę urazu. Także bierzemy hantelkę, cyk i I druga rączka. Powiem Wam, że akurat za tym ćwiczeniem to nie przepadam. I robiłem go raz na ruski rok. O dziwo, przy tym ćwiczeniu czuję bardzo ten triceps, bardzo go czuję. Bo wiecie, miałem te głowy we-, wewnętrzne pourywane, ponadrywane. I ogólnie przy tym ćwiczeniu bardzo czuję, jak ten, jak ten triceps się cały napina. Ale nie lubię robić tego ćwiczenia akurat. Nie wiem czemu, nie jestem do niego przekonany, pomimo tego, że bardzo je mocno czuję. No taka, widzicie, niby, no głupota, tak? Skoro czuję, to czemu nie robię? No bo widzicie, no za bardzo nie lubię tego ćwiczenia. Ale jestem zmuszony teraz je robić, także powiem Wam, czy będą efekty po, po miesiącu stosowania tego ćwiczenia. Bo bardzo czuję triceps robiąc te ćwiczenie. Aż wszystkie czuję, jak cała, cała głowa się po prostu napina. No może, yy, żeby jakby to powiedzieć, coś się zawsze musi wydarzyć, żeby potem coś zaobserwować innego. Także mam nadzieję, że zaobserwuję efekty tego ćwiczenia. Bo mówię, triceps czuję, czuję przy nim bardzo, bardzo mocno. Także zobaczymy. Przechodzimy od razu na rozpiętki.